Dwie kobiety w wieku 53 i 67 lat zginęły w wyniku wypadku drogowego, do którego doszło w niedzielę późnym popołudniem.
Do wypadku doszło na trasie Jeziorany-Barczewo w powiecie olsztyńskim. Policja i prokuratura badają okoliczności wypadku. Dotąd nikomu nie przedstawiono zarzutów.
Prawdopodobną przyczyną tego wypadku mogło być to, że kierujący, 41-letni kierujący osobowym Mercedesem mógł zjechać na przeciwległy pas ruchu i ostatecznie doprowadzić do zderzenia z osobowym Audi.
Jak się nieoficjalnie dowiedzieliśmy, luksusowym Mercedesem kierował łódzki adwokat, znany m.in. ze swojej aktywności w mediach społecznościowych.
Wysłali nam znajomi to. Obejrzałem i mówię do szwagra, zobacz, nie wiem, może to nie o tym, bo nie mogę uwierzyć, że on jeszcze tak się wypowiada na ten temat.
I uświadommy sobie, kochani, bo wszyscy mówią o tym, że tak, nadmierna prędkość, że brawura, że telefony komórkowe, że pijani kierowcy. Ale zapominamy, moi drodzy, o tym, że po naszych drogach poruszają się trumny na kółkach. I to była konfrontacja bezpiecznego samochodu z trumną na kółkach. I między innymi dlatego te kobiety zginęły.
To jest tak jakby, no, poniżył wszystkich, tak? Najgorzej mnie zabolała ta trumna na kółkach. Powinien się zastanowić, co my przeżywamy teraz, tak? Ja straciłam mamę, nie mam taty, nie mam mamy, nie mam rodzeństwa.
Bezpieczeństwo jest w każdym aucie, ale to zależy kto jak je użytkuje, tak? I czy się stosuje do przepisów ruchu drogowego.
Ostatni weekend września 41-letni łódzki adwokat spędził na Warmii. Wraz z żoną i synem uczestniczył w ślubie oraz weselu internautki, znanej z propagowania idei feminizmu oraz tzw. ciałopozytywności, czyli akceptacji własnego wyglądu.
Mieliśmy jeszcze takie poprawiny z dojedzeniem tego, co zostało po weselu. I ja byłam bardzo zmęczona i poszłam po prostu się zdrzemnąć. Obudziłam się z tej drzemki, od razu wzięłam telefon, jak się obudziłam, zobaczyłam wiadomość, że właśnie był wypadek.
Wesele blogerki i feministki Martyny Kaczmarek odbywało się tutaj, w gospodarstwie agroturystycznym tuż obok miejscowości Jeziorany. Nazajutrz łódzki adwokat wraz z rodziną wracał już do domu, gdy zorientował się, że zapomniał torby. Kiedy wracał po bagaż, doszło do wypadku.
Do godziny 14 jeszcze spędziliśmy z mamami dzień, bo byliśmy u teściowej na kawie i moja mama też tam była. No i zgadaliśmy się, że po prostu one po południu do nas przyjadą. No i one jechały do nas wtedy po godzinie 17. Ale no nie dojechały.
Zadzwonił do mnie kolega i zapytał, czy czasem nikt się nie wybiera, bo podobne auto miało wypadek do auta Karoliny mamy. I się potwierdziło, że tak, że nasze mamy obie zginęły w tym wypadku.
Pierwsza pana myśl?
Dlaczego one?
Pani Karolina i pan Paweł są parą. Razem z dwójką dzieci mieszkają w pobliżu Jezioran. Zmarłe w wypadku kobiety były ich matkami.
Z tego, co policjanci mówili, no to on jechał wprost na nie, jechał ich pasem. Moja mama była dobrym kierowcą. Nie dość, że miała prawo jazdy na B, to miała na C, D. No.
Czyli na ciężarowe pojazdy.
Tak.